Dzień dobry, witam serdecznie. Zrobimy sobie dzisiaj przegląd zawartości kalendarzy adwentowych z Glamshopu, więc ostrzegam, będą spoilery, jeżeli ktoś nie chce widzieć zawartości i samemu sobie otwierać w grudniu, także polecam pominąć ten film, widzimy się następnym razem. Całkiem niedawno ruszyła przedsprzedaż, więc można było te kalendarze kupić w zestawie dwadzieścia procent taniej. Cenowo faktycznie to się opłacało, ale ostatecznie nie zamówiłam i jeszcze nie wiem, czy to zrobię. Sama nie jestem w stanie się zdecydować, więc dzisiaj przeglądamy wszystkie produkty i ocenimy, czy jest to faktycznie warte naszej uwagi, czy może lepiej odpuścić. Będę zerkać w telefon, a to, o czym mówię, będzie Wam się pokazywać tutaj z boku. Więc przechodzimy do dużego kalendarza, który ma taką czerwoną, bordową grafikę w bombki polane złotem. Bez promocji kosztuje pięćset czterdzieści dziewięć złotych, także sporo. Natomiast w Glamie są dwadzieścia cztery okienka i jednak produktów jest zdecydowanie więcej. Hania wspomina chyba coś o ponad pięćdziesięciu. Tak wygląda zawartość. I czy na pierwszy rzut oka jest tu coś ciekawego dla Was? Bo dla mnie jest kilka rzeczy. Oczywiście Wam powiem, co mi się podoba, co mi się nie podoba, jak zwykle. Zaczynamy od lewej strony, od peelingu do ciała i to są takie rzeczy, które się zużyje, natomiast mając kilka innych boksów, na przykład od Look Fantastic, to raczej takie rzeczy u mnie zwykle leżą, schodzą bardzo długo. Płyn dwufazowy. Jestem ciekawa, jak on by mi się sprawdził, bo moim ulubieńcem jest oczywiście Nivea. Mamy gąbeczkę. Paletę celowo pominę. Gąbeczki zwykle z Glamu są bardzo fajne. Takim klikaczem jest to odcień światło. Oczywiście do swatchy za chwilkę przejdziemy. Ta konturówka i olejek też mi się podobają. Następnie mamy dwustronną maskarę do rzęs. Nie miałam nigdy dwustronnej, więc właściwie mogłabym wypróbować. Następnie mamy dwa linery i od razu mogę Wam pokazać swatche, ponieważ oba są metaliczne. Jeden z nich jest czerwony, proszę Państwa, tego ja się nie spodziewałam w kalendarzu Glamu, ale cieszy mnie to, bo jest moda na borda, więc takie czerwone kolory naprawdę rzadko się pojawiają, zwłaszcza błyszczące, a następny to jest metaliczny fiolet. Mm, obawiam się jednej rzeczy, że one będą dosyć mocno podkreślać teksturę skóry, ale być może jest to kwestia tego zdjęcia. Między linerami stoi płynny róż i on jest taki perłowy, nie do końca mi się podoba, właściwie na swatchu też nie. Następnie niżej leży, to jest właśnie ten olejek do ust, który ma drobinkowe wykończenie, takie kolorowe drobinki. Z tyłu za linerami kryje się klej do rzęs, ponieważ zaraz obok mamy kępki. Jak dobrze wiecie, ja nie przyklejam ani sztucznych rzęs, ani kępek, więc dla mnie to by było zbędny gadżet. Natomiast jeżeli ktoś lubi, no to dlaczego by nie? Słyszałam też sporo dobrego właśnie o tych kępkach z Glamu, także ciężko mi powiedzieć, jakie są, nigdy nie miałam. Na dole leży konturówka, której już swatch widzieliśmy i następnie mamy coś przepięknego, czyli sypki pigment. Jeżeli pamiętacie, jak otwierałam właśnie box czy to mini kalendarz hity Glamshopu, to tam był taki przepiękny pigment, więc to jest coś, co bym na pewno chciała z tego kalendarza. Zobaczę też, czy dziewczyny będą sprzedawać masażer, choć z drugiej strony mam właśnie taki jadelitowy kamyk, wiecie, te popularne masażery, które kiedyś były i ich nie używam. Nie pytajcie, nie mam nic na swoje usprawiedliwienie, ale może jakbym miała coś droższego, to bym się w końcu zmotywowała, żeby tego używać, no bo wydałam pieniądze, nie? Także czasami to działa, tak jak kupicie karnet na siłkę, no to nagle trzeba chodzić, bo się za to zapłaciło. To jest serum regenerujące. Następnie mamy chyba dwa produkty do ust, tak mi się wydaje, bo coś podobnego było któregoś razu. Jeden domyślam się, że jest to peeling, drugi balsam. Oczywiście jak sobie wejdziecie w opis tego kalendarza, to tam na samym dole macie link do składu i macie wypisane wszystkie produkty, oczywiście ze składem. Także następnie mamy coś, co pojawia się co roku, tego się dokładnie spodziewamy, czyli kosmetyczka z pędzlami. Um, tutaj będę miała pewne ale, ale to za chwilkę. I następnie mamy coś dziwnego, czyli coś nazwanego dyskiem, takie trio do modelowania. Co to było? Jeszcze Halloween nie ma, ja już mam duchy na chacie. Z tego co widzę, to ten bronzer jest ciepły, bardzo ciepły, co też możecie zobaczyć na tych swatchach i no nie jest to nic, co by mnie interesowało. Następnie mamy chyba jakiś balsam do ust, który wygląda jak tampon, płynny cień z serii Lux. I to jest coś, co mnie interesuje, ponieważ Hania mówiła, że jeżeli są jakieś produkty nie stworzone specjalnie pod ten kalendarz, to znaczy coś, co już znamy, to jednak ma nowy kolor. A te cienie w płynie wyglądają naprawdę bardzo ładnie, więc jest to coś, co mnie interesuje. I został nam ostatni produkt. Część myślała, że to jest jakaś kasetka. Proszę Państwa, to jest lusterko. Pędzel taki większy, ni to jajo, ni to jakiś spłaszczony. Widzę dla niego większego zastosowania. Kolejne mi się podobają, zwłaszcza taki płaski języczkowy będzie świetny do nakładania właśnie pigmentów czy cieni, także to na plus. Jest jeszcze jeden taki precyzyjny ze szpicem, można go wykorzystywać na przykład do wyrysowania ust. Mam coś takiego z AliExpress i powiem Wam, że nie lubię. To, co mi się podoba, to zdecydowanie sypki pigment. Chciałabym też jednak mimo wszystko spróbować pielęgnacji Glamu, więc to serum czy masażer byłby dla mnie zdecydowanie na plus. Produkty do ust również tak samo. Myślę, że te linery ciekawe i ten cień w płynie również by mi się podobał. Tak samo gąbeczka. Natomiast reszta, tak bym powiedziała, że jest dla mnie neutralna, albo mi się nie podoba jak ta kasetka, czy lusterko i te wybrane pędzle. Kępek nie używam, także sami widzicie, że jest część produktów, które zupełnie by mi się do niczego nie przydały. A jak już się płaci te kilka stów za kalendarz, no to jednak staram się wybierać takie, które w większości mi się przydadzą. Teraz dopiero przejdziemy do palety cieni, która jest magnetyczna. Oczywiście do tego mamy wypraski i tutaj widzicie, że kolorystyka jest raczej Taka typowa dla Glamu. Mamy pojedyncze pop of color, ale większość to brązy, takie jaśniejsze odcienie, coś cieplejszego, coś bardziej różowego, akcent fioletu i niebieskości. Jak sobie wejdziecie na swatche, no to tu się zaczyna problem, bo z tego, co ja próbowałam rozszyfrować te cienie, to one nie są po kolei, takie są poukładane w palecie. I na przykład ten najjaśniejszy biały cień na pierwszej ręce na samym dole, gdzieś Wam zaznaczę kropeczką, to jest prawdopodobnie cień ten pierwszy u góry w samym rogu, w zdjęciu palety. Także one zdecydowanie nie są po kolei. Brązy jak brązy, każdy ma tego pełno. Co prawda jak są w kalendarzu, to ładnie to uzupełniają, ale wiecie, skupmy się na tym, co nas najbardziej ciekawi, czyli błyski. Drugi swatch od góry, na pierwszej ręce, mamy taką ciepło-rudą bazę z różowym błyskiem. Wydaje mi się, że tu też będą takie miedziano-złote, może i nawet srebrne drobinki. Domyślam się, ponieważ coś tam migocze na zdjęciu. Natomiast Glam zwykle ma naprawdę bardzo spektakularne błyski, więc na to liczę, że tu też byłby wow, więc to jest taki potencjalny cień, który mogłabym chcieć. Pomijamy dwa kolejne brązy i przechodzimy właśnie do takiego jaśniejszego cienia. To byłoby chyba też coś, co by mnie interesowało. Na dole w palecie widzicie taki niebieski odcień, fioletowy i wyżej jest taki, powiedzmy, że błękitny, więc to jest prawdopodobnie swatch tego cienia, ale tylko się domyślam. Sam swatch niebieskiego jest dosyć biedny, szczerze mówiąc, no to wygląda jak taki zwykły metalik. I ostatni cień na tej ręce to jest taki toperek, wydaje mi się, że to będzie ten drugi cień, który teraz widzicie. Chyba uderzyłam w stół, sorry. I domyślam się, że on chyba też będzie miał jakieś może tęczowe drobinki, kolorowe. Zobaczymy, bo tutaj wygląda po prostu niebiesko, tfu, biało i chyba ma złote drobinki. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać oczywiście na żywo. Jest to potencjalnie coś, co będzie mi się podobać. Czego wezmę i jeszcze nie mam pojęcia, bo przypominam, że z któregoś roku ja mam jeszcze perłę Aurę, która też była takim białym toperkiem, ale miała w sobie tęczowe drobinki. Może nie tęczowe, co równokolorowe, więc wiecie, to był naprawdę ładny cień, dosyć podobny do na przykład tej plecionki z kaszmiru, natomiast aura była jeszcze bardziej wielowymiarowa, więc no nieważne. W każdym razie mamy u góry na kolejnej ręce po prostu beżyk, poniżej taki klasyczny dzienny błysk, bym powiedziała, beżowa baza i błysk powinien być taki szampański z nutą srebra. Kolejno brąz, róż, brąz. Następnie przechodzimy do takiego typowego miedzianego cienia. Przypomina mi troszkę mniej błyszczącą wersję Powody dla bogaczy. Natomiast jako że to wygląda jak taka zwykła perła czy metalik, to być może on nie będzie obciążać powieki. Następnie schodzimy do czegoś, co nie wiem, co to jest. Czy to będzie jakaś multipastela? Nie mam pojęcia, ale błyszczy się to naprawdę słabo, a ja nie lubię takich cieni, to dobrze już tym wiecie. Mamy taką ciepło-różową bazę z dużą nutą takiej herbaty. Błysk jest ciepło-złoty, nawet można by powiedzieć, że troszkę taki miedziany. I z kolei cień, który mnie interesuje, czyli fiolet. Mm, Fioletowa baza jest taka troszkę cieplejsza, ciemniejsza i z kolei odbija na taki ultrafiolet, czyli fiolet w połączeniu z niebieskim, czyli coś, co ja najbardziej oczywiście lubię. Zastanawiam się, czy on nie byłby podobny na przykład do Arcymistrza. I jeszcze Figowiec był troszkę w takim stylu fuksjowo-fioletowo-czerwona baza, no i właśnie kolejno niebiesko-fioletowy błysk. To jest chyba coś, co wypuściło ostatnio Maxi. Kupiłam, także sobie sprawdzimy, porównamy. Dajcie oczywiście znać, co Wam się najbardziej podoba, bo oczywiście zależnie od potrzeb każdy będzie zadowolony z czegoś innego. A my przeskakujemy do małego kalendarza z dwudziestoma czterema cieniami, ale i nie tylko. Grafika jest taka, bym powiedziała, bo ja wiem, trochę skandynawsko mi się kojarzy. Bez promocji dwieście dziewiętnaście złotych. I już przechodzimy do zawartości. Mamy oczywiście standardowo paletę magnetyczną w fioletowym odcieniu. Swoją drogą bardzo ładna, natomiast nie będę jej kupować, ponieważ mam mnóstwo innych. I oprócz tego mamy oczywiście jeszcze lepik, który ja ostatnio wychwyciłam właśnie w tym boksie Hity Glamshopu. Tym samym tego akurat nie potrzebuję. Zanim przejdziemy do swatchy, to spójrzmy sobie na zawartość tej palety. Jest naprawdę interesująca ta kolorystyka. Nie spodziewałam się czegoś aż tak chłodnego. U samej góry mamy raczej taką neutralno-różową tonację, oczywiście z drobnymi wyjątkami. Następny rząd jest już bardziej szary, później mamy też coś zielonego, jakiś akcent różu i ostatni rząd jest już typowo ciepły. Także jest spora różnorodność, to na pewno. Jest i róż, i szary, i troszkę zieleni. A ostatnio przecież sporo osób oszalało na punkcie tego zielonego błysku. Dziwi mnie, że tu nie ma czegoś takiego właśnie bardzo choinkowego, no ale oczywiście zobaczymy swatche i do nich przechodzimy. Od góry mamy chyba cieplejszy brązik, ale wydaje mi się, że on też jest pomieszany z czymś bardziej różowo-fioletowym, takim chłodniejszym. No nie wiem, przypomina mi trochę ten z palety z fioletem, ale jeszcze ona do mnie nie przyszła. Zamówiłam całą kolekcję, wszystko sobie przetestujemy, ale to dopiero chyba w przyszłym tygodniu, tak, bo ona jakoś tak do mnie przyjdzie. Następnie mamy jasny róż, jasny taki żółty, przybrudzony odcień, niebłyszcząca perła i cieplejszy fiolet odbijający na taki intensywniejszy fiolet. Mam wrażenie, że coś podobnego było w palecie fiolety i w tej palecie również mamy coś podobnego. Jestem na nie, jeżeli chodzi o takie niebłyszczące cienie, więc on mi się nie podoba. Następnie mamy różowo-złotą perłę. Wydaje mi się, że to będzie taki nudziakowy odcień. Kolejno znowu chyba toper i to będzie prawdopodobnie ultra perła. Ciężko mi powiedzieć, czy on ma jeszcze jakieś drobinki, bo być może są jakieś różowe, może niebieskie. Na pewno coś ciekawego będzie się w tych kolorach działo. Przechodzimy do drugiej ręki i tu kolory są już zgaszone i bardzo takie przybrudzone. Od góry coś, co wygląda jak multipastela, także fani będą zadowoleni. Ja nie przepadam za tą formułą, wy dobrze o tym wiecie.
Kolejny brąz jest taki brudno-oliwkowy. Następny metalik, to jest satyna. Kurde, kiepsko to wygląda, jeżeli chodzi o ten błysk. To jest taki zielono-żółty, to już było też tego sporo w glamie i sama mam mocniej błyszczące, więc to odpada. Następnie mamy szary. Nie spodziewałam się czegoś takiego w palecie Glamu. Lubię takie odcienie, żeby nie było, ale po prostu to nie jest coś, czego oczekiwałam, że będzie ten kalendarz aż tak chłodny. Następnie mamy szary błysk z różową poświatą. Błysk to chyba dużo powiedziane. No ciężko mi powiedzieć, czy to będzie jakaś perła, czy to multipastela. Natomiast te u góry, tak mi się udaje, że ten pierwszy to będzie multipastela, a te nie mam pojęcia, co to będzie. Kolejna to jest zwykła chyba perła, brązowa odbijająca na złoto. Znamy ten klimat. Trzecia ręka. Zaczynamy znowu od podobnego brązu w takim cieplejszym klimacie, ale wydaje mi się, że też jest tu nutka różu. Mogę się mylić, bo to wiadomo, różnie będzie wypadać na różnych karnacjach. Następnie mamy żółty cień, który ewidentnie coś tam opalizuje jeszcze na złoto, ale chyba też widzę róż. Kolejny cień jest bardzo ciekawy i on mi się podoba. Mamy taką ciepłą, ognistą bazę i mocno złoty błysk. A jak coś jest mocne, mocno się błyszczy, także mnie interesuje. Zaczynam już za szybko mówić i się przejęzyczać. Także potencjalnie ten cień bym kupiła i jeszcze zobaczymy. Kolejno to już jest taki znowu zwykły cień, ale wiem, że na żywo one nie będą aż takie zwykłe. Brązowa baza i złoto-różowy błysk. Kolejny ciepły brąz i coś ciekawego. Bodajże w palecie Paprika była właśnie taka ciemnoczerwona perła i tu też coś mamy. Wydaje mi się, że on będzie troszkę skręcać i w róż, może na brzegach ta baza w pomarańcz, bo wiecie, jak ciężko jest z czerwonym odcieniem, one zawsze gdzieś skręcają, albo w róż, albo w pomarańcz, także zobaczymy, zwłaszcza przy błyskach jest to strasznie problematyczne. Podoba mi się, naprawdę, ale żałuję, że on jest mocniej błyszczący, bo widziałam tylko taki jeden mocno błyszczący czerwony cień u chyba Oden's Eye. Gdzieś tu mam wkleję, ale nie widziałam jego swatcha. I ostatnie swatche to jest absolutne szaleństwo, jeżeli chodzi o Glamshop. Pierwszy cień jest zielony z takim jaśniejszym seledynowym błyskiem. Bardzo ciekawy, nie jest to mój klimat, ale wygląda ładnie. Następnie mamy brudno-zielony mat, może troszkę wojskowy. Kolejno, mamy coś bardziej morskiego. Jaśniejszy, taki niebiesko przybrudzony, no i oczywiście ciemniejszy, ale niestety też mniej błyszczący. Już później coś zwyczajnego, taki Barbie róż odbijający na jaśniejszy odcień. I to jest chyba też multipastela, ten ostatni cień, jak myślicie? Baza jest taka cieplejsza, burgundowa, no i właśnie przechodzi w kolejno taki fioletowo-niebieski odcień. I z cieni to wszystko, także dajcie mi znać, co Wam się najbardziej podoba, bo wiem, że nie wszyscy używają aż tak mocnych błysków jak ja. Ja po prostu lubię No, jak to się błyszczy z kosmosu, także wiecie. Ale jest faktycznie kilka cieni, które przykuło moją uwagę, więc albo je odkupię, albo faktycznie jeszcze sama kupię ten kalendarz. Nie mam pojęcia, co zrobię, bo jednak nie chciałoby mi się odsprzedawać tego ponownie, ale wiecie, skoro ja lubię fiolety i Wy lubicie fiolety, to myślę, że się dogadamy w sprawie testowania tego fioletowego błysku, o ile ktoś będzie go sprzedawał, ale myślę, że tak, bo to są raczej cienie, które już gdzieś były w glamie. I to jest, wydaje mi się, że największy problem. Palet w glamie już było tyle, że większość z tych cieni już po prostu mamy. Stąd też ja bym chciała coś zupełnie nowego, albo po prostu mocne błyski. Jeżeli bym dostała na przykład jakieś mocne, ale nudziakowe turboty, to byłabym z nich zadowolona. Nie wiem, czy pamiętacie, ale to chyba były kalendarze dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Dostaliśmy kryształ, bombkę, dostaliśmy cień holo Millennium i dostaliśmy właśnie przepiękne turboty czy perły. Tam bodajże była mokry róż, który do dzisiaj niektórzy poszukują. Wydaje mi się, że wtedy też się pojawiła różowa burza. Na pewno też aura, o której już Wam wspominałam, że ona miała właśnie takie kolorowe drobinki. Czy z takich na przykład ładniejszych błysków to rosa czy ozdóbka. Także powiem Wam, że wtedy to ja naprawdę mnóstwo rzeczy odkupiłam z tego kalendarza, a w tym właśnie mi brakuje takiego przytupu, brakuje mi czegoś wow, co by mnie po prostu zmiotło. Gdybym w pracy zobaczyła jakiś kryształ w tym kalendarzu, czarny, czerwony, nie wiem, może niebieski, coś innego, coś ciekawszego, to ja bym w ciemno pozamawiała te kalendarze. To macie stuprocentową pewność. Później bym się zastanawiała, co zrobić z resztą kosmetyków. Byłoby coś, co by mnie przyciągało do tego kalendarza, tak wiecie, takie ekstra. Także nie ukrywam, że liczyłam właśnie na kryształy, czy jakieś mocne turboty, czy może cienie holo, może na coś zupełnie innego. Mm, mało tego jest, ale zobaczymy jeszcze na żywo, bo też nie skreślam tych cieni. Zwykle słocze w glamie nie są zbyt dobre i najlepiej poczekać na to, aż klienci dostaną te produkty, zesłoczują i wtedy nagle się okazuje, że chcemy nie jedną czy dwie rzeczy, tylko właściwie wszystko. Czekam oczywiście na Wasze opinie, czy Wam się podobają, czy może jednak nie. Ktoś już wziął, kupił? Dajcie oczywiście mi znać. Dziękuję serdecznie za oglądanie i do następnego.